Siemano kolano, dziś gramy jako ogromny glut, którego celem jest stanie się jak największym i mam nadzieję, że nam się to uda, więc oglądajcie do samego końca koniecznie. Jak widzicie, póki co nie idzie mi zbyt dobrze, ponieważ jestem malutki, ale patrzcie, jak biorę, łapię masę, elo, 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 teraz muszę uciekać od tych rzeczy, bo mnie wsysną. I teraz cyk, lecimy, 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 musimy tutaj ugrać jak największe, razy 10, razy 10, uda się, uwaga, 3, 2, 1, nie, nie dolecieliśmy, aj, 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 prawie, słuchajcie, prawie, dobra, teraz cyk, której chyba można wygrać po prostu jakieś punkciki, cyk, uwaga! Wygrałem jakieś punkciki. Dobra, możemy lecieć dalej, więc oglądajcie do samego końca i spójrzcie, jak się biega jako glut. Po prostu musisz być ogromny. A, i na obecną chwilę nie jestem ogromny, jestem jakiś tyci, tyci malutki, ale spokojnie, powoli się formuję, powoli robię się ludkiem, widzicie? Jest dobrze, drodzy widzowie, możemy teraz skoczyć do góry chyba. Tak, ja nawet nie wiedziałem, co to jest, dlatego wcześniej to uniknąłem. Ale dobra, teraz zbieramy tą masę. Łoja! No i elo! Ło, jak zrobiłem ten skok! I teraz biegniemy i mam nadzieję, że uda nam się dolecieć do razy 10. Na pewno nam się uda. Patrz, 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 kończy nam się paliwo. Kończy nam się paliwo. Nie, no i nie udało się. Jak musimy być ogromni, żeby nam się udało doskoczyć do tego razy 10. Oglądajcie do samego końca koniecznie. Subskrybujcie kanał, zapraszam do sklepu również wojanshop.pl. Pierwsza linka w opisie. No i każda łapeczka w górę to jedna masa więcej w tej grze, więc konieczne jest zostawienie łapeczki w górę. Nie, ja nie mogę. Aaaa, głowę mi zjadło. Uciekam, dobra, teraz tutaj tak. Cyk i dobra, zjadło mi kilka nóg, ale ogólnie nie jest źle, jestem ogromny. Ej, ręce mi zabrało! Nie! Okej, dobra, teraz tutaj dużo masy mam, okej. Ale mam dużo masy, spójrzcie na to! Jak jestem ogromny! Jo, i teraz dolecę na pewno do tego razy 10. Uwaga, biegniemy, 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 biegniemy. Tutaj unik, dobra, teraz unik i mamy to! Mamy to! BOOM! Razy 10 punktów, elo! Świetnie, dostaliśmy aż 290 kryształów, więc to jest potężna ilość. Biegniemy kolejną, mamy jakąś tutaj mapkę inną teraz. Mamy teraz taką mapkę, która... O nie! Zjadło nam nogi! Nie, bo zaraz przegram, bo słuchajcie... O. Nie! <laughs> O, nie wierzę! Zjadł mnie ten młot, który tutaj opada, ale lipa. Dobra, ale biegniemy, spokojnie, nie poddajemy się. Najgorsze są tylko te tutaj rzeczy. Jak to, o, jak ja to mam przejść, żeby nie stracić masy? To jest niemożliwe. Dobra, nie, dobra, nie idę po te punkciki. Walić punkciki, kogo obchodzą punkciki? Jak widzicie, na obecną chwilę nie mam jednej nogi, więc skaczę cały czas na jednej. Trochę słabo, powiem wam szczerze. Nie, ja mam tak mało Nie, jakim cudem przegrywam? Ale lipa. Nie, ludzie, to naprawdę nie jest taka łatwa gierka, jakby się mogło wydawać. Ale dobra, grunt teraz nie stracić na tym... O, nie straciłem na tym młocie zbyt dużo masy, więc tyle dobrego. Biegniemy teraz sobie tutaj dalej. Ej, kawałek ręki mi ucięło. To jest jakiś dramat. Ale spoko, teraz... A da się skakać tutaj, czy nie? Nie da się skakać.
O, dobra, przeżyłem to! Byłem jakimś małym pytkiem, ale spoko. Biegniemy teraz i muszę to jakąś ominąć. Dobra, ominę to. Udało się, dobra. I teraz nie mamy na tyle dużo masy, żeby zrobić razy 10, ale chociaż razy 4 albo razy 5. Dobra, razy 4. Bum! Udało się! Na ostatnią chwilę, bo byśmy przegrali. Ej, mam 3 klucze, więc mogę otworzyć coś tutaj. Dobra, otworzyłem, dostałem 65 punkcików. Mogę otworzyć drugie, dostałem 70 punkcików i trzecie. I 45 punkcików. Dziękuję bardzo. I teraz możemy razy 20. Ej, nie udało się. Dobra, sprawdźmy, co mamy w sklepie w ogóle. Można kupować jakieś różne postacie. Wow, można jakieś czapeczki robić, ale spoko, i tak nie mamy na obecną chwilę takiej ilości kasy, więc pod tym względem akurat lipa. Ale dobra, będziemy mieć, będziemy ogromni jeszcze, zobaczycie sami. Okej, teraz zbieram te punkciki, które tutaj są potrzebne, żeby odblokować jakieś postacie i biegniemy. Ja nie mogę, naprawdę, <laughs> walnąłem idealnie w ścianę. Potrzebuję większy telefon, żeby tutaj w takie gierki grać i wymiatać, powiem wam. O nie, walnąłem we wszystko, ale straciłem tyle masy, że to jest jakaś masakra. Dobra, czy zdążę? Zdążę, zdążę? Zdążyłem, dobra, kawałek ciałka mi zjadło, ale dobra, przeżyłem. Teraz biegniemy do góry, okej, zjadłem troszeczkę tej masy. I teraz szybko, szybko, szybko. O, dobra, wow, udało mi się. A, nie, dobra, trochę mi masy zabrało, ale nie aż tak dużo, więc okej, i patrz na to, boom, rozbieg. Okej, ile będę miał masy? Czy starczy mi tutaj, żeby dolecieć do jakiegoś miejsca? Razy 5, razy 5, razy 5. Bum, pięknie, razy 5 udało mi się, więc pod tym względem akurat spoko. 230 punkcików, czy tam 210, nie pamiętam. I mamy 1000 punktów, jeszcze 500 i będziemy mogli odblokować. Ej, dostałem coś, dostałem protection. Jop, to protection wszystko niszczy, patrzcie na to. Jej, już się skończyło niestety, ale spoko, dobra. Co się stało? Czemu? Nie, jestem taki mały. A, dobra, uciekam przez to. Okej, dobra, udało się. Teraz dużo masy muszę złapać, dużo masy, cała masa. Pięknie, jestem ogromny. Ciekawe, czy dolecę do 10 razy 10. Proszę, proszę, czy dolecę do razy 10? Dolecę, dolecę. Na styk, na styk! Wow, tak blisko, w sensie tak mało brakowało, żebym stracił wszystko, ale na szczęście się udało. I co tutaj mamy? A nie, ja nie chcę jakiejś nowej postaci, nie chcę koloru, bo bym musiał oglądać jakieś reklamy, a mi się nie chce. Wojtek nie ogląda reklam. O, mam teraz... Co jest grane? Miałem głowę taką, wiesz, piłkarza normalnie, elo. Futbolową głowę, ale nic mi ona w sumie chyba nie dała. Dobra, biegniemy sobie dalej w takim razie. Tutaj mamy jakąś klepsydrę i co ona zrobi? A, ona spowalnia czas. Aha, i to mi nic nie dało, ponieważ zostałem rozwalony totalnie. Ale spokojnie, lecimy dalej, nie poddajemy się oczywiście. Teraz tutaj zbieramy tutaj i teraz mam koronę. Okej, przebiegłem przez to, jakimś cudem udało się. Teraz muszę uważać na te tutaj kręciołki, świetnie. Teraz zbieramy masę, dobrze. Zbieramy dalej, okej, bo one tutaj strzelają tymi kulkami, trzeba uważać. Okej, i teraz prawą stroną, prawą stroną, dokładnie tak. Pięknie, i on się jakoś, widzicie, jakoś tak kręci. Jakim cudem on tak leci? I on tak zjeżdża, ale będę ogromny! Patrz, jaki jestem ogromny! I teraz razy 10. Jako jedna wielka masa, razy 10. Dolecimy na pewno, uda nam się. Uwaga, 3, 2, 1, jelo! To było łatwe! I cyk, mamy koronę, okej.
Ale nie chcę jej, oczywiście, nie zabieram tej korony, ponieważ musiałbym obejrzeć jakąś reklamę, żeby to zobaczyć, żeby ją dostać, ale oczywiście tego nie chcemy. Dobra, możemy wybrać sobie czapeczkę. Słuchajcie, tutaj są droższe czapeczki za 2000, ale mi starczy, tutaj chciałbym czapeczkę Mikołaja. Elo, kupuję to. Świetnie, mam teraz czapeczkę Mikołaja, więc powinno być gicik plus 20 do skilla, dokładnie tak. I teraz biegniemy tutaj znowu szybko. Dlaczego ja tak sunę? Ja nie rozumiem. A, bo schodzę z góry. I jak teraz będę wchodził pod górę, to znowu biegnę, widzicie? Nie! Jakim cudem miałbym przejść przez to? To jest niemożliwe, straciłbym tyle masy. Okej, czyli po prostu w tej grze nie da się tak w 100% zatrzymać tą całą masę. Na pewno w trakcie biegnięcia straci się troszeczkę masy, co nie? Ej, ale mogę przez to przeskoczyć. Ja, czemu ja wcześniej tego nie zauważyłem? O, ale zrobił salto, rób salto, Kiemon! Nie, ale straciłem masy spadając na dół, ale dobra, mniejsza. Biegniemy teraz razy ile? Razy 4 nam się uda. I cyk, razy 4, świetnie. Dobra, pięknie. 120 kolejnych pointsów dostajemy i patrzmy, co to za kolejna mapa. Ta kolejna mapa jest jakaś porąbana, ja nie mogę, dobra, przebiegniemy przez to, przebiegniemy, dobrze, udało się. I teraz cała masa, dobra, super, świetnie, jest świetnie. Nie, rękę mi złapało, rękę mi wsysnęło. Dobra, tutaj mamy magnes, magnes mi wszystko zabierze. Okej, przeszedłem przez to i patrz na to, co się tutaj dzieje, magnes wszystko zabiera, okej. Nie, zjadło mi rękę, ale magnes, działaj. A, nie, już się magnes niestety skończył, ale mam mega dużo, wziąłem sobie tych kryształków, więc tyle dobrego. Mam znowu 3 klucze, zróbmy razy 5. Tyle powinno nam starczyć. I uwaga, otwieramy teraz lewy górny róg. I co nam wypadło? 30 kryształów, teraz prawy środkowy i dolny środkowy, dobra. W sensie, co ja powiedziałem? Prawy środkowy? Nie. A, no w sumie dobrze, prawy środkowy. Dobra, wyszło w miarę dobrze, dostałem całkiem sporo tych końców razy 5, więc to się liczy. Lecimy oczywiście dalej, nie chcemy tutaj oberwać z tego młota. Dobra, nie, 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 nie chcemy na niego. Nie skuszą mnie te piękne kryształy, które tam czekają na mnie. Nie, nie, nie. Dobra, patrz teraz na to. Jo, protection! Mamy protection, więc biegniemy razem z protection. Boom, wszystko rozwalimy. O nie, zjadło mi kawał ciała. Przez przypadek, bo byłem tak duży, słuchajcie, że zasłoniłem sobie ekran. W sensie, no nie widziałem już, co tam się dzieje. Czy dobiegniemy do razy 10? Proszę, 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 proszę. Boom! Mamy to! Razy 10. Oh yeah, boom! O ja, tutaj jest taki mega fajny skin. Okej, odblokowałem tego skina, widzicie? I teraz jestem taki śnieżny, śnieżny Wojtek, ale fajnie. Musiałem obejrzeć niestety reklamę, no ale czego się nie robi dla widzów, drodzy widzowie. Zazwyczaj nie oglądam reklam w takich gierkach, ale postanowiłem, że obejrzę. I patrz, mam jakąś nową czapkę tutaj, patrzcie. I zbieram masę całą. Ole się zrobiłem ogromny, teraz muszę dokładnie tutaj to wyczuć. O, przeszedłem to i nie straciłem ani troszeczkę masy. Teraz, aj, myślałem, że wezmę trochę tej masy też, ale się nie udało. Dobra, biegnę, biegnę z jakąś czapką. Okej, okej, ominimy to wszystko, ponieważ wydaje mi się, że dolecimy na razy 10.
To lecimy! Mamy to! Razy 10, to właśnie tak. Dobra, drodzy widzowie. Nie, nie chcę tej czapeczki. Ta czapka wcale nie jest taka fajna. Lepsze czapki są oczywiście na wojanshop.pl. Dlatego wbijajcie. Pierwsza linka w opisie wojanshop.pl. Taka kozacka czapeczka jest dostępna. Wystarczy, że wbijecie pierwszy link w opisie. Tam jest sklep i tam już jest wszystko, wszystko, czego potrzebujecie. Między innymi kozacka koszulka, na przykład taką, którą tutaj mam, jest po prostu niesamowita. Są również bluzy z tej kolekcji, no i właśnie trafiły również czapki, więc polecam, naprawdę warto. Wojanshop.pl, a my biegniemy i tutaj jest jakiś glut. Co mamy zrobić z tym glutem? Ej, on nam trochę pofarbował te nogi, ale dobra, już na szczęście jesteśmy cali. Okej, teraz przebiegnijmy przez to. Okej, udało nam się, ale straciliśmy pełno masy, nie? Pełno. I cyk, tutaj szybki unik, cyk. Dobra, i mamy, lecimy. Patrzcie, zaraz będziemy mieć 2000 punktów, a to oznacza, że będziemy mogli, słuchajcie, kupić sobie... Nie, nie dolecę, nie dolecę, musiałem na razy 5 walnąć, bo w ostatniej chwili bym nie doleciał. Dobra, 160 punkcików zbieramy, cyk. Jeszcze 200 punktów, ludzie, i będzie nas stać na tutaj rzeczy, które są trudne do odblokowania, jako rare, ale, o, lipa. Słuchajcie, tutaj mamy za 2500 jakieś wyglądy do naszych postaci, co nie? I jedną postać już mamy odblokowaną, w sensie jeden wygląd, tylko że no widzicie, on kosztował mnie obejrzenie reklamy, więc nie fajnie. Dobra, lecimy oczywiście dalej. Mimo że, słuchajcie, zapłaciłem pieniążki, prawdziwe pieniążki, żeby nie mieć reklam w tej grze, to i tak musiałem obejrzeć, to nie ma sensu. Nie, prawie zginąłem kompletnie, została ze mnie mała cząstka tylko, ale dobra, dałem radę. Awesome, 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 aso, asa, osega, ksa, oksy, eksa. Dobra, <laughs> co ja gadam? <laughs> Nie, nie dolecę, razy 5 muszę. Albo? Ja! Nie, nie wierzę, co? Nie, to się nie wydarzyło, to się nie wydarzyło. Tak mało brakowało. Nie, dobra ludzie, ale to była lipa, tak mało dosłownie brakowało. A ja spadłem, no w najbardziej głupi sposób mogłem przegrać tylko możliwie. Nie, no i musiałem stracić tak dużo masy. O nie, to mnie wciąga, uciekaj od tego. Dobra, cyk. O, uważaj na te piłeczki, dobra. Biegniemy, spokojnie, jestem ogromny, jestem ogromny, jestem ogromny i biegnij! I teraz dolecimy do razy 10, tym razem się uda, tym razem się musi... Ja, udałoby się, gdybym nie miał zeza, nie? Bo w tym momencie nie trafiłem tylko przez moją tutaj winę. Ej, moglibyśmy być zieloni jak Palion, ale nie, dobra, nie. Palion by pewnie obejrzał tą reklamę, ale ja nie. Dobra, cyk, bierzemy wiadro na głowę. <laughs> Wiadro na głowę, let's go! Dobra, teraz tutaj szybko. O, protection, protection, boom! Jakie to jest satysfakcjonujące, jak to wszystko rozwala naokoło. Boom, boom! Ej, rozwaliłem sobie chyba kawałek ręki, bo mi się skończyło protection w ostatniej chwili. Dobra, co my tutaj mamy? O! Czy dolecimy do końca? Mamy 2000, słuchajcie, punkcików. Ej, możemy sobie kupić jakąś nową czapeczkę. Czy dolecimy do końca, czy dolecimy do końca i doleciliśmy! Udało się! Drodzy widzowie, to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do sklepu na wojanshop.pl. Piszcie na dole w komentarzach, jaką gierkę chcielibyście w kolejnym odcinku. No i dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Eluwa. Puu!